Witajcie, dzisiaj mała aktualizacja energii lata. Jesteśmy już po truskawkowej pełni księżyca i po przesileniu letnim. Nagrałam film o energiach czerwcowych, który Wam oczywiście tutaj gdzieś tam podlinkuję. Nie nagrałam filmu o pełni, bo akurat byłam na urlopie, ale napisałam jakiegoś posta krótkiego. Nie wiem, czy tam Wam mignął, czy nie mignął. Dzisiaj będzie takie troszeczkę podsumowanie tego, co się zadziało przy okazji tej pełni i przesilenia, czego możemy się spodziewać, na co się otwierać i tak dalej. Więc zaczynamy. Jeżeli śledziliście swoje własne emocje i śledziliście jakieś informacje energetyczne, to ta pełnia oczywiście była wyjątkowa. Pełnia miała to do siebie, że budziła w nas pewnego rodzaju spontaniczność, radość, radość życia, chęć do zabawy, do eksploracji, do poznawania nowych ludzi, do próbowania nowych rzeczy. Taką energię naszego wewnętrznego dziecka, energię kreatywności. Mi się akurat to zbiegło z moim wyjazdem, więc miałam taki czas właśnie bez takich typowych obowiązków domowych, gdzie rzeczywiście dużo się działo i gdzieś udało mi się puścić troszeczkę tą kontrolę nad tym, czy wszystko się dzieje tak, jak powinno się dziać i złapać tą spontaniczność, więc u mnie się to akurat zbiegło. Wiele osób po prostu może odczuwać takie przypływy energii, też może z libido skakać, a dla niektórych może po prostu być wzrost kreatywności. Każdy to będzie odczuwał na innym poziomie. Więc warto wykorzystać ten przypływ energii. Ten przypływ energii wiąże się zarówno z tym, co się dzieje kosmicznie, jak i oczywiście lato. Już mamy za sobą tematy depresji sezonowych. I tak jak wspominałam w wielu filmach, jesteśmy zsynchronizowani z tymi rytmami natury, z tymi porami roku, więc teraz mamy już tą właśnie pełnię lata, więc już wyszliśmy z ospałości i mamy przypływ tej energii. I tutaj kwestia jest taka, jak tą energię wykorzystamy, bo z jednej strony jesteśmy zmęczeni tym całym ciśnieniem, które było różnymi rzeczami i to zarówno na poziomie globalnym, pewnymi rzeczami, które się działy i dzieją. Ja na przykład już odpuściłam totalnie oglądanie wiadomości, jeszcze czasami oglądałam jakieś rzeczy bieżące, a teraz po prostu nie mam nawet siły tego odpalać, więc mam taki totalny detoks. Więc z jednej strony jesteśmy zmęczeni tymi ciśnieniami światowymi i z drugiej strony jesteśmy zmęczeni naszymi własnymi procesami, tym przerabianiem traum, ścieraniem się ze swoim cieniem i różnymi takimi rzeczami. I chcemy po prostu mieć święty spokój. Chcemy spokoju, chcemy wolności, chcemy cieszyć się życiem. I to jest bardzo dobry moment na to właśnie. I to jest też takie, to przebudzenie tej kreatywności, takiej wewnętrznej dzikości, spontaniczności wiąże się też z tym, o czym jest ten rok. I nagrałam film o 2022 roku, gdzieś Wam tutaj podlinkuję, czyli ten rok jest o byciu sobą, o powrocie do siebie, czyli nie mamy już siły, jak już wspominałam milion razy, nie mamy już siły udawać kogoś, kim nie jesteśmy, nie mamy siły już tkwić w starych schematach, pewne rzeczy już poodpadały w końcówce tego zeszłego roku, poodpadały w tym roku i pewnie kolejne rzeczy będą odpadać, tylko teraz już to odpadanie pewnych schematów, nawyków, czy też znajomości, które nie służą, już odbywa się mniej boleśnie. Nie wiem, czy to jest może dobre sformułowanie, ale to jest na tej zasadzie jakby już, nie wiem, nie dłubiecie w swoich ranach, tylko bardziej to jest jakiś taki strupek, który już się, rana się zagoiła i te strupki po prostu odpadają, nawet nie wiecie kiedy. Więc pewne zmiany w nas będą przychodziły z większą lekkością, oczywistością, naturalnością. Nie będzie to już takie siłowanie się z rzeczywistością, tylko po prostu tak jakby została wgrana aktualizacja, jakaś nowa wersja ciebie, gdzie już nie musisz walczyć ze światem i przestajesz się też zastanawiać, co inni ludzie myślą na twój temat, tylko po prostu jakby bycie sobą jest jedyną dostępną opcją, coś w tym rodzaju. I na czym polega to bycie sobą? <laughs> Właśnie, co to jest bycie sobą? Mamy dużo, głównie chodzi o te nasze maski, które mamy, tak? O dużo masek, że troszeczkę inaczej się zachowujemy wobec różnych, różnych osób. Bardzo zwracamy często uwagę, co sobie ktoś o nas pomyśli. I tutaj nie chodzi o to, że nagle zaczynamy być szczerzy do bólu i obrażać wszystkich naokoło, tylko po prostu bardziej żyjemy w zgodzie ze sobą i robimy to, co nam służy. Nagrałam ostatni film o sensie życia, który gdzieś tu jeszcze Wam podlinkuję. No i właśnie sensem życia jest to bycie sobą, tak? Bo każdy z nas jest indywidualną osobą, ma swój jakiś tam potencjał, ma swoje plany, marzenia, po coś tutaj przyszliśmy, chociaż często o tym zapomnieliśmy. I właśnie sensem życia jest bycie sobą, odkrycie siebie, odkrycie swojego potencjału i podążanie tą ścieżką serca, tak? Nie podążanie za tłumem, tak?
Tłum, właśnie o to chodzi, że ten tłum, <laughs> którym jesteśmy niejako, jest to tłum jednostek i każdy jest troszeczkę inny i dzięki tej różnorodności możemy nawzajem siebie wzbogacać. I ten rok jest o tym i to lato jest o tym, że coraz bardziej jesteśmy sobą, że pewne rzeczy, które nam właśnie nie służyły, będą same odpadać. Na przykład mojej córce przeszła choroba lokomocyjna, jak ręką odjął. I takie różne rzeczy się zadziewają, mniejsze i większe. Czasami po prostu mogą się też odzywać jakieś stłumione aspekty nas. Tak jak wspominałam w jednym z filmików, pewnie to jeszcze poszerzę ten temat, jesteśmy istotami wielowymiarowymi. Mamy różne aspekty siebie, różne, taką mamy rodzinę. Nasza osobowość składa się z wielu, z wielu podtypów. Jest jakaś część nas, która jest bardziej bojownicza, część z nas, która jest bardziej nieśmiała, część z nas, która jest bardziej wrażliwa. I chodzi o to, żeby dążyć do integracji tych części osobowości, bo często jest tak, że jakaś część nas nam się bardziej podoba, na przykład jakaś część, która chodzi na kompromisy, jest miła i się uśmiecha, jest lepiej widziana, a osoba, która, ta część naszej osobowości, która na przykład jest bardziej zdecydowana i walczy o swoje, i tak już powiedzmy była spychana na margines, żeby tutaj nie powodować jakichś konfliktów. I teraz właśnie przy okazji tego lata, tych wszystkich zmian, te różne części naszej osobowości będą się gdzieś tam przepychać i czasami po prostu przejmować pałeczkę. Ja to obserwuję z takim, powiedzmy, zaciekawieniem, tylko warto właśnie pracować nad integracją tych różnych części osobowości, bo często właśnie, bo ludzie nie są istotami czarno-białymi. I nie jest, że jestem taki, nie jestem taki, tylko mamy właśnie dużo, dużo tych aspektów, tak? I to nie jest tak, że się zmienisz, tylko chodzi o to, żeby dopuścić pewne aspekty siebie do głosu, tak? I czasami ja tak mam na przykład takie dni, kiedy mam powiedzmy więcej energii i jestem bardziej wojownicza, powiedzmy. Czasami łapam się na tym, że myślę, o, to już nie jestem taka i taka, teraz będę taka, a po dwóch dniach się okazuje, że jakaś inna energia wchodzi i jakiś inny aspekt mnie się uaktywnia, a potem znowu wraca aspekt ten spokojniejszy, bardziej zrównoważony, a potem znowu wybija aspekt, który nie może usiedzieć na miejscu i robi rewolucję w domu. Więc chodzi o zachowanie w tym wszystkim pewnej otwartości, żeby dopuścić te różne aspekty siebie do głosu, żeby nie tłumić pewnych rzeczy, Ale też znaleźć ujście dla tej swojej energii, ujście w konstruktywny sposób. Bo z jednej strony mamy uwolnienie tej kreatywnej energii i różnych tłumionych aspektów siebie, tylko ten wybuch energii właśnie wiąże się ze spontanicznością, ale cała sztuka polega na tym, żeby zachować w tym wszystkim granice i zachować odpowiedzialność, ponieważ ciemną stroną, wiadomo, że wszystko, co się dzieje, ma różne swoje aspekty, ma swoje jasne i ciemne strony, czyli jasną stroną tego, co się teraz dzieje, jest właśnie przypływ tej energii, że chcecie być sobą, odkrywać siebie, swój potencjał, zmieniać siebie, zmieniać świat, zmieniać swoje życie, podążać ścieżką z serca i przemierzać świat niczym na dzikim rumaku z wiatrem we włosach, czy coś w tym rodzaju, więc to jest taki rodzaj energii, ale ciemną stroną tej energii jest to, że możemy popaść znowu w pewne takie kompulsywne zachowania, więc szczególnie osoby, które mają takie tendencje, muszą uważać na rzeczy typu nadużywanie jakichś używek, nadużywanie pokarmów, na przykład jakieś niekontrolowane wydawanie pieniędzy i tego typu rzeczy, żeby do tej spontaniczności dorzucić odrobinę zdrowego rozsądku. I gdzieś jednak no właśnie, zachować wolność, ale też właśnie z tym rozsądkiem, nie? Żeby nie popaść w jakieś skrajności totalne. Więc to jest jeden taki aspekt. No i kolejna kwestia, że przyszła taka energia, nazwijmy to, potrzebujemy zabawy, tak? Potrzebujemy rozluźnienia, ale warto ten czas wykorzystać też właśnie konstruktywnie, czyli wiadomo, można szaleć, imprezować, relaksować się, to też warto sobie po prostu odpuścić, ale warto też tą kreatywną energię wykorzystać właśnie do takiego aktualizacji swojej osobowości, że tak powiem, do odkrycia właśnie swoich nowych potencjałów, do przyjrzenia się swojemu życiu i zastanowienia się nad pewnymi schematami, czy na pewno chcę tkwić tam, gdzie teraz tkwię, czy to będzie kwestia związku, pracy, miejsca zamieszkania, czy jakiejś relacji przyjacielskiej. Chodzi o to, że teraz mamy tą energię do zmiany. Więc jeżeli się wahasz nad pewnymi rzeczami, to teraz masz ten potencjał energetyczny, żeby zrobić ten krok przełomowy. To jest też dobry moment, jeżeli no właśnie się zastanawiacie nad czymś, nad jakąś tam nową ścieżką kariery, nową pasją w życiu, to teraz macie właśnie tą energię, żeby zaczynać nowe, żeby to po prostu poszło. To jest taka energia tego flow, więc warto wykorzystać ten czas nie tylko na właśnie taki relaks i zabawę, ale warto pomyśleć o swoim życiu, żeby coś pozmieniać w nim, żeby na co dzień życie było tą zabawą i było tą radością, a nie tylko stertą obowiązków, od których próbujemy uciec, żeby po prostu gdzieś poszukać, co mogę zrobić, żeby moje życie nie było właśnie od weekendu do weekendu, od urlopu do urlopu, byle tylko przetrwać. Co możesz zmienić, żeby żyć pełnią życia, żeby być szczęśliwym. I to jest taki moment, kiedy te odpowiedzi chcą i mogą przypłynąć. No i ta energia będzie się utrzymywać. Pewnie będę robić jakieś jeszcze update'y lipcowo-sierpniowo, ale generalnie właśnie teraz jest ten kierunek takiej energii, radości życia, szczęścia, spontaniczności, ścieżki serca, więc warto, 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 tak, warto, warto coś zmieniać, dalej porządkować swoje życie. Tak jak mówiłam wcześniej, to już nie będzie takie mocowanie się z rzeczywistością, tylko takie te zmiany będą przebiegały bardziej naturalnie. I to chyba na tyle z tego update'u letnio-energetycznego. Życzę Wam, żebyście cieszyli się słońcem, żebyście się otwierali swój umysł i swoje serce, bo natura zawsze daje nam to, czego potrzebujemy, wszechświat daje nam to, czego potrzebujemy. Też podczas wyjazdu doświadczałam czegoś takiego, że na przykład znalazłam, pierwszy raz w życiu znalazłam nad morzem bursztyny i takie co prawda okruszki, ale zawsze coś. Chcę zrobić taką nalewkę bursztynową właśnie na jakieś takie różne potem schorzenia, jakieś bóle stawów i w ogóle chcę sobie zrobić taki eksperyment. Więc się śmiałam, że kurczę, nawet na wakacjach wyjeżdżam, bo tak to jestem przyzwyczajona, że mam ogród i las i ciągle znajduję coś ciekawego. Ale tutaj te bursztyny do mnie przyszły na wyjeździe. Wczoraj byłam obok mnie niedaleko nad jeziorem, to nagle się okazało, chociaż od lat tam jeżdżę, to nigdy nie spotkałam, nie byłam w tym momencie, kiedy czereśnia, która rośnie przy plaży, że owocuje, więc się jeszcze zażeraliśmy dzikimi czereśniami i tak jesteśmy obdarowywani. I mam wrażenie, że Że cała przyroda, cała natura właśnie teraz pulsuje i chce nas obdarowywać, ten wszechświat chce nam sprzyjać, nas obdarowywać, więc otwórzmy się, im bardziej się otworzymy, tym więcej dostaniemy. I tej wersji się trzymajmy. Wrócę do Was niebawem, postaram się w miarę regularnie nagrywać tego lata. I to byłoby na tyle. Z ogłoszeń to pojawiła się moja płyta z medytacjami dla dzieci. Już ktoś pytał. Ja tę medytację nagrywałam dla mojego dziecięcia, gdy była w wieku przedszkolnym, ale fajnie się też sprawdza dla dzieci starszych, nastoletnich też, żeby sobie poradzić ze stresem. Dorośli też, co niektórzy lubią słuchać. Jest to medytacja, wiadomo, że troszeczkę uproszczona w porównaniu do tej medytacji takiej standardowej, którą nagrywam, jest troszeczkę krótsza, ale myślę, że dorośli też mogą się przy niej zrelaksować, więc płyta z medytacjami jest dostępna. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Jest na moim Allegro, jest na moim OLX-ie i moja książka z moją baśnią również jest nadal dostępna, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to wszystko znajdziecie w opisie pod filmem i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.